Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj bardzo, bardzo wyjątkowy odcinek zdrapkowy, czyli mój urodzinowy odcinek. Tak, no i z tej okazji dzisiaj mamy dwie zdrapki o wartości 5 euro, czyli wkładu mamy dzisiaj 10 euro. Takie złote, piękne, powiem Wam, że bardzo fajne zdrapeczki. I mam nadzieję, że dziś przyniosą mi mega, mega urodzinowe szczęście. Co prawda urodziny miałam jakiś tydzień temu, ale stwierdziłam, że zanim wrzucę odcinek, to trochę minie. Także kochani, w zdrapeczkach musimy znaleźć, kochani, siódemeczkę, sztabkę złota lub, o, tu nie wiem, jak to się nazywa, to coś. <laughs> Także kochani, no mega, mega się cieszę, że mogę dzisiaj podrapać troszeczkę. Oczywiście łyżeczką. <laughs> Ktoś mi tam polecał, Ela Kinga polecała drapanie łyżeczką, także dzisiaj tak będziemy drapać. No i dobra, i sobie pojedziemy, kochani. Pięknie się drapie. Dobra, tu mamy po prostu liczby 6, 1, 2, 4 i to będzie taki szybki bardzo odcinek. 3, 8, 5. No kochani, no i takie jedno wielkie 0, 9 i niestety znowu 0. Więc na urodziny mi się w tej zdrapce nie poszczęści. No szkoda, szkoda bardzo. No dobra, nie poddajemy się, lecimy z drugą zdrapeczką. Oby odcinek okazał się szczęśliwy dla mnie. Zdrapeczki dostałam od swojego męża. No ale powiem Wam, że no i kurde, już myślałam, że to 7. No i dobra, ostatnia szansa, by cokolwiek wygrać. No i dupa, Jasiu, karuzela. <laughs> No niestety, także w tych zdrapeczkach mi się nie poszczęściło. To stwierdziłam, że dorzucę jeszcze tutaj super siódemkę polską. Może siódemka tu się znajdzie, skoro taki odcinek siódemkowy, aczkolwiek powiem Wam, że 7 nie jest moją szczęśliwą cyfrą. Dla mnie jest szczęśliwa trzynastka.
No i niestety w tej również polskiej. Także niestety, kochani, ten odcinek okazuje się bardzo, bardzo smutny. Dajcie jakąś koniczynkę na pocieszenie w komentarzach. No i co? Ja się z Wami żegnam, życzę Wam mega pozytywnego dnia. Trzymajcie się. Pa, pa!